Siema, wow! Ale laska, skąd jesteś, dziewczyno? Wow! Skąd jesteście?
Polska!
Wielkopolskie?
Polska!
No ja też z Polski, no ale wiesz, jakie województwo?
Lublin.
Lubelskie.
Wow, Lublin, ja jestem z Lublina.
Gdzie mieszkasz?
No w Lublinie.
Nie wiem, dzielnicę.
Ale zrób tak jeszcze raz z tymi włosami, koleżanko. Wow. A zróbcie tak, ej, zróbcie tak obydwie na raz, tak zróbcie. Wow, co się dzieje? Patrzcie, co się dzieje. A koleżanka, a koleżanka tak z nim zrobi. Wow.
Bandyta, dziary na pół ryja, bo kurwa je lubię, a co? Żaden ze mnie bandyta. Słyszy, krzyczy.
Tak bym z wami zrobił.
Gdzie na TikToku?
Jest.
A jak się nazywasz?
Jak się nazywasz?
A nie powiem wam. <laughs> Za Instagramki. Wow, co ty robisz? A zrób, zrób tak obydwie na raz, tak obydwie na raz zróbcie.
Tak. Tak?
No. Wow. Podajcie Instagram. Hejka, z tej strony iBot. Przeprowadzę cię przez różne podróże tego świata. Pytanie, jaką drogę wybierzesz?
Bo... No nie wiem, jaką drogę wybiorę.
Ja pierdolę. Siemano, uuu, co tam u ciebie, koleżanko?
Siema, dobrze u ciebie?
U mnie również, patrz, jaką sobie poduszkę kupiłem ostatnio.
O, mega.
Ile masz lat? O, szesnaście lat, ja siedemnaście.
szesnaście, ty?
Ej, co, powiem ci pomysł na randkę i ty mi powiesz, czy dobry pomysł, okej? Czy ty byś była na przykład zadowolona, okej?
No. Mhm.
Romantyczny spacer, nie? Przy zachodzie słońca.
No.
To na koniec w sumie, nie? A przed tym piknik na Słonecznej Dolinie.
No spoko, nie podoba mi się.
Podoba ci się?
No.
Czyli byś poszła na taką randkę?
No pewnie tak.
To zajebiście. Pozdro. Podasz mi...
A co ty jesteś streamer? Co?
Nie, a podasz mi swojego Instagrama? Podasz mi? Dawaj.
Wyglądasz jak streamer i jakbyś mnie chciał zrizować, nie?
Nie no, czemu?
No czemu, no czemu, no?
Nieprawda. Ej, a zagramy w kamień, papier, nożyce? O randkę?
No dobra, no.
Tak? To dawaj. Kamień, papier, nożyce.
Remis. Kamień, papier, nożyce.
No.
A S jeden zero. Dobra, dawaj, do trzech. Kamień, papier, nożyce. Remis. Kamień, papier, nożyce. A, dwa, jeden, jeden. Kamień, papier, nożyce. No nie, ty za późno dajesz, oszuście, nie? Ej, a czemu ludzie skipują mnie?
Nie wiem, nas coś kupują.
Serio? O, biedna ty.
No. Ile masz, ile masz lat?
Co powiecie mi ciekawego? Yy, siedemnaście.
A skąd jesteś?
Tylko polskie, a wy?
My pomorskie.
Łe, to daleko. Macie chłopaków czy nie?
Nie.
A jakie macie pasje w ogóle?
Nie mam pasji. Siedzenie na dupie w domu.
Aha, a ja łowię rybki sobie. Chodzi, a imprezujecie?
Ja też.
Hej, też łowisz? Jaką masz życiówę?
Mhm. W sensie ja łapię na spinning.
O, to szczupaki te. Sandacze, okonie.
Na, na gumy, na blachy, na...
Uuu. To Sigma, nie?
Mam ich, mam ich ponad...
Ej! Ej, bo ty na zawał zejdziesz, co ja zrobiłem, ej?
A ja go przestraszyłam.
Ja pierniczę, laska, to było piękne, nie?
Jezu. <laughs> Tak było nagle. A ty chciałaś go skipnąć.
Wyglądasz na słodką z twarzy, wiesz?
Dziękuję. Czy ja będę na jakimś TikToku?
Możliwe, a powiedz mi, pokaż paznokcie mi.
Stary, to jest tragedia, mi dzisiaj dwa odpadły.
Ła, ładne miałaś, no. Nadal masz ładne. Ej, a...
Tu mam czarne.
Wow, a podasz mi Insta?
Mogę ci podać, ale jak mi powiesz, gdzie, gdzie będę.
To możesz mi tego podać.
A grasz w Valoranta jakiegoś?
Czasami, a co?
Mogę ci dodać na serwer na Discordzie.
O, ty gamerem jesteś?
Bo, no, znaczy takim, wiesz, czekaj.
No, a po... Siema.
Ej, ej, dobra, ty wyglądasz, jakbyś włączył nutę. Weź włącz nutę.
Okej. No to dobra.
Jak na full nie leci rap. Jak mi każą kończyć grać, to im wymachuję fakiel. I mam dla was parę rad, bo widzę, że zamulacie.
Zajebista nuta.
Ja nagrałem. Hejka. E, powiem ci, że do twarzy ci w tych okularach.
Hejka. Dziękuję.
A ile masz lat?
A na ile wyglądam?
Ja trzydzieści pięć.
Mhm. Fajnie.
<laughs> I co powiesz o takiej randce? Mi znajomy mówił, nie? Że poznał dziewczynę na Ome, co nie?
No.
I powiedział, że on przygotuje romantyczny spacer, a później ją zabiera do kina. Co sądzisz?
Słabe.
Osiem, a co tam? Fajne oksy.
Dobrze, co u ciebie?
No nie no, że masz fajne oksy, to palisz oksa.
Dzięki.
No.
Okej.
Ogólnie w sobotę mam randkę, nie?
Okay.
Będzie to pierwsze spotkanie, co nie?
No to mega.
A... Aha, dobra. Ej, co sądzicie o tym, że wszystkich youtuberów prawie policja zatrzymała?
Mm, Nie wiem szczerze, nie jestem w to zagłębiona.
Dobry mak...
Ile masz lat, blondynka?
szesnaście.
O, a ja siedemnaście.
Fajnie.
Ej, bo taką dziewczynę poznałem na Ome, co nie, dziewczyny?
Ja też.
Mhm.
I taką, bo jesteście dziewczynami, to mi może doradzicie, co nie?
Mhm.
Za godzinę się widzimy, nie? To mam w planach ją zabrać na romantyczny spacer, a później mam taki koc fajny i będę robił piknik.
Mhm. Mhm. Fajny pomysł. Mi by się spodobało. Mhm. Jakiś kwiatuszek do tego.
Boję się, że mnie wyśmieje.
Eee, ale myślisz, że jest poważna o tym spotkaniu?
No poważnie, no. Na pewno się ze mną zobaczy, czy nie? A co jak mnie oszuka? Mam do niej tylko pięć kilometrów.
Aha, to nie wiem, no to nie wiem, no, no fajny pomysł, ja bym...
Ty byś się spotkała z randomem z Ome, czy nie?
Nie.
<laughs> Czemu nie?
<laughs> No bo nie.
Czemu? A masz chłopaka?
Nie. Bo zerwaliśmy.
Zerwaliście?
No.
Zdradził cię?
Nie.
No, czyli po prostu się rozstaliście.
No, powiedzmy.
Czaję bazę.
No.
No nic, koleżanko. A znowu ty, siema.
O, znowu ty, siema, co tam?
<laughs> Co tam? Poznałaś kogoś dobrego? <laughs>
No właśnie nie, z dziećmi rozmawiałam i nawet te dzieci spoko są.
Aha. Siema. Uuu, warkocze robisz?
Coś innego.
A co robisz?
Mm, Próbuję zrobić koka.
Koka? Uuu, a czemu nikt ci nie pomoże z domu?
Bo sama sobie zrobię.
<laughs> Ile masz lat?
piętnaście.
piętnaście lat. Mhm, ja siedemnaście. To jeszcze pół biedy, nie?
<laughs> No.
Ej, niby mówią, że dziewczyna piętnastolatka, nie? Ma lepszy rozum niż yy, siedemnastolatek, co nie?
No. No.
Że na przykład patrz, na przykład dziewczyna piętnaście lat może być siedemnastolatkiem, co nie? A znowu jakby miała dziewczyna siedemnaście lat, a chłop piętnaście, to już nie mogą być razem.
No.
To prawda?
No, bo chłopacy są głupi.
Ej, nie obrażaj nas!
No ale nie skłamałam.
Zjedzą cię na tym YouTubie za takie słowa. To jest mój najlepszy riz, dlatego go puszczam, bo inne są cringe'owe.
O, ja chcę dać obserwację.
Dobra, dam ci YouTube'a. Inne są cringe'owe, nie?
Dobra.
Kurde. Mi piszą cringe, cringe, skończ nagrywać to, skończ to nagrywać. Po co mam, ej, po co mam coś kończyć, jak z tego mam korzyści, nie?
No ale nie, każdy powinien robić to, co lubi.
Jeszcze jakaś kasa pada zawsze, nie?
Hmm. Jak ci to sprawia przyjemność?
No.